3 października 2020 roku Ojciec Święty papież Franciszek podpisał i ogłosił swoją nową encyklikę społeczną Fratelli Tutti o braterstwie i przyjaźni społecznej. Braterstwo i przyjaźń społeczna są drogami wskazanymi przez papieża, aby budować lepszy świat, taki bardziej sprawiedliwy i pokojowy, poprzez zaangażowanie wszystkich, zarówno ludu, jak i zaangażowanie instytucji. Potwierdza również on z tą swoją treścią encykliki sprzeciw wobec wojny, wobec pewnej dyskryminacji, którą określa również globalizacją obojętności. O czym zatem jest encyklika papieża Franciszka i do kogo jest adresowana? O tym będziemy rozmawiać z naszym dzisiejszym gościem, panią Dorotą Abdelmoula. Witam bardzo serdecznie.
Witam serdecznie.
Pani Dorota, dodam tylko, pracuje w Watykanie, w dykasterii do spraw świeckich, rodziny i życia. Jest również dziennikarką współpracującą m.in. z Katolicką Agencją Informacyjną, a w 2016 roku pełniła funkcję rzecznika prasowego Światowych Dni Młodzieży w Krakowie. Zatem wracając do tego pierwszego pytania, o czym jest encyklika papieża Franciszka i do kogo jest skierowana? Myślę, że warto w tym miejscu też zapytać o to, jak Włosi patrzą na tę encyklikę. Czy ona już jest odłożona na półki, czy wręcz przeciwnie?
No to są bardzo ciekawe pytania. Sam Ojciec Święty pisze o tym, że to jest tekst dedykowany wszystkim, wszystkim wierzącym, wszystkim ludziom dobrej woli. I to się może wydawać troszeczkę taką nowością, bo my byliśmy przyzwyczajeni, tak mi się wydaje, że jednak encykliki papieskie, czyli te takie teksty najpoważniejsze spośród różnych dokumentów, które Ojciec Święty publikuje, to są jednak teksty dedykowane przede wszystkim ludziom wierzącym. Ba, trudność tekstów pisanych przez Jana Pawła II, przez Benedykta XVI przyzwyczaiła nas do tego, że najpierw ten tekst czytają teologowie, czytają księża, czytają ci, którzy mają odpowiednie przygotowanie i odpowiednie też doświadczenie w czytaniu tego typu tekstów i później jakoś nam świeckim wskazują na te najważniejsze punkty. No a tutaj nie, tu Ojciec Święty napisał encyklikę, pisząc, że kieruje ją do wszystkich, i do wierzących, i do niewierzących. I wydaje mi się, że chyba w takim kluczu należy ją czytać, że to nie jest tekst skierowany do jakiejś konkretnej grupy osób, ale tekst, w którym Ojciec Święty niejako podsumowuje całe swoje dotychczasowe społeczne nauczanie. A to nauczanie, jak wiemy też na przykładzie jego podróży, jego spotkań, jego przemówień, to jest nauczanie dedykowane całemu światu. I myślę, że to jest taka charakterystyczna też cecha pontyfikatu Franciszka, że on cały czas stara się jakby równolegle wychodzić i do tych osób, które są w Kościele, które są w nim niedawno, a może są już od wielu lat, ale też do tych, którzy są poza Kościołem i pokazywać, że takie samo prawo ma każdy z nas do spotkania z Panem Bogiem, no i on w ten sam sposób stara się Pana Boga, naukę Kościoła, prawdy wiary przybliżać każdemu.
Powiedziałaś o tym, że ta encyklika jest skierowana również do osób, które są niewierzące albo tak naprawdę poszukują i rozeznają swoją wiarę. Warto chyba zwrócić uwagę na to, że papież Franciszek swoją encyklikę rozpoczyna od wezwania takiego duchowego, też odniesienia się do świętego Franciszka z Asyżu. Czy zatem widzisz jakieś konkretne wskazania i konkretne punkty, na które powinniśmy zwrócić uwagę jako świeccy?
Na pewno to wszystko, co papież Franciszek mówi o braterstwie międzyludzkim, to choć wydaje się taką, powiedzmy, płaszczyzną horyzontalną relacji między narodami, między poszczególnymi członkami społeczeństw, to jednak Ojciec Święty pokazuje, że to wszystko ma być odbiciem tej relacji między Panem Bogiem jako miłosiernym Ojcem, a stworzeniem. Więc na pewno dla nas to jest taka zachęta, żeby nie traktować tego braterstwa, tej solidarności międzyludzkiej jako takiego, w cudzysłowie powiem, dobroludzizmu, takiego bycia dla siebie dobrymi, ale bez żadnej jakiejś głębszej, że tak powiem, podstawy. Tylko tu Ojciec Święty bardzo nas wierzących zachęca do tego, żebyśmy my tą bliskość, tą otwartość na drugiego człowieka traktowali jako odpowiedź na to, w jaki sposób my sami jesteśmy przyjmowani przez Pana Boga. I przypomina, że też w ten sposób my świeccy być może dotrzemy właśnie z tym obrazem Pana Boga do kogoś, kto jeszcze Kościoła, czy Jezusa Chrystusa, czy w ogóle Pana Boga nie poznał. Takie charakterystyczne zdanie, które wydaje mi się jest najczęściej jednak powtarzanym w tej chwili i w Kościele, i w prasie, to jest to, że nikt nie ocala się sam, czy też inaczej nikt nie zbawia się sam, bo po włosku nessuno si salva da solo to jest ten sam czasownik, zbawiać i ocalać, więc teraz my wierzący możemy to zdanie przeczytać właśnie w ten sposób, że nikt z nas nie zbawia się sam, tak? Z kolei osoby, które może nie są wierzące, które nie patrzą na życie doczesne w kategorii, no właśnie, drogi do zbawienia, no też mogą z tego tekstu takie bardzo konkretne i aktualne przesłanie o tym, że nikt nie może się ocalić sam, bez braterstwa, bez wspólnoty, no właśnie takie przesłanie mogą z niego wyciągnąć. I tak jak mówię, to nie jest tekst, który ma w jakiś szczególny sposób coś nowego nam powiedzieć. To jest raczej zebranie tego wszystkiego, co Ojciec Święty przez lata mówi w temacie braterstwa, w temacie solidarności, w temacie też otwartości na osoby innego wyznania, na osoby innych ras, innych kultur, czy też osoby po prostu, które chociaż są wierzące tak jak my, to być może kompletnie się różnią światopoglądem, zachowaniem, tym, w jaki sposób ta wiara przekłada się na ich codzienne życie. No, to jest wbrew pozorom moim zdaniem wymagający tekst, taki, który bardzo łatwo jest, że tak powiem, spłycić do jakiegoś takiego zbioru aforyzmów, tak, wybrać sobie jedno czy drugie zdanie i powiedzieć, o to tu chodzi. No, wydaje mi się, że jednak trzeba lektury całości. I to jest też ciekawe, do czego zachęcają włoscy biskupi, do tego, żeby ten tekst w całości przeczytać i przemedytować.
I to już jest kolejny raz, kiedy ja widzę właśnie, że Kościół zachęca do tego, żeby nad tekstami papieskimi medytować, żeby się modlić tymi tekstami. Tak samo było, kiedy Ojciec Święty napisał encyklikę Christus Vivit, tą dedykowaną młodzieży, posynodalną. Wtedy również ze wszystkich stron padały zachęty: nie czytajcie tego tekstu jak podręcznika, ale weźcie ten tekst na modlitwę i się tym tekstem pomódlcie i wtedy odkryjcie, co przez słowa Ojca Świętego chce tak naprawdę powiedzieć nam Duch Święty.
Myślę, że to jest bardzo ważne, żeby zwrócić uwagę na to, że jest pewna nowa forma zaproponowana, czyli encyklika, która jest swego rodzaju medytacją, do której nas zachęcają biskupi, ale również sam Ojciec Święty, mówiąc właśnie o dialogu, o kulturze spotkania i pewnym braterstwie, o którym teraz rozmawiamy. W encyklice pojawiają się również pewne wątki, które przez niektórych publicystów, dziennikarzy i komentatorów są oceniane jako innowacyjne i odejście od pewnych kwestii, które były wcześniej głoszone przez poprzednich papieży. Mam tu na myśli chociażby kwestie związane z wojną sprawiedliwą, z karą śmierci, czy z karą nawet więzienia dożywotniego. Jak Twoim zdaniem również, jakbyś mogła powiedzieć, odnoszą się do tego publicyści włoscy, czy jednak nawiązują do tego dialogu, do spojrzenia do kwestii duchowej w tej encyklice, czy tylko koncentrują się na tych kilku elementach zewnętrznych?
Paradoksalnie nie koncentrują się na elementach zewnętrznych, no ale też wydaje mi się, że to zależy, których publicystów czytać, bo w tej chwili ogromnym wyzwaniem jest to, żeby nie wyrywać z kontekstu. No mamy takie czasy też dzięki mediom internetowym, że szalenie łatwo jest z jakiejkolwiek wypowiedzi czy Ojca Świętego, czy kogokolwiek wybrać fragment, wybrać tweet, wybrać jakieś kilka zdań, które być może brzmią prościej i są łatwiejsze w zrozumieniu od innych, no i na tym potem budować całą narrację. Akurat paradoksalnie wydaje mi się, że tutaj we Włoszech te fragmenty o wojnie sprawiedliwej, o karze śmierci nie były tymi, które jakoś wzbudziły szczególne zainteresowanie. Teraz pytanie, czy dlatego, że są za trudne, czy dlatego, że są za oczywiste, czy może, w pewnych oczywiście kręgach, czy może dlatego, że jednak największym uznaniem, jakimś może nie tyle uznaniem, ale jakąś taką uwagą cieszyło się jednak to, co Ojciec Święty mówi o solidarności, co mówi o dialogu międzyreligijnym, co mówi o pomaganiu sobie nawzajem, bo to są też te tematy, które tu we Włoszech są żywe, zarówno teraz w tej sytuacji pandemii, kiedy ta solidarność jest ogromnie potrzebna, bo jednak Włochy są krajem, który bardzo ucierpiał społecznie. My tego na tę chwilę jeszcze w ogóle nie widzimy, jak ogromna jest skala tych tutaj zniszczeń, można powiedzieć, ale też dlatego, że na przykład wszelkie kwestie otwartości na inną kulturę, inną religię, na przybyszów, no to z kolei jest coś, z czym Włosi wskutek kryzysu migracyjnego tak naprawdę borykają się od dziesięcioleci, więc to były te tematy, które tutaj przebiły się jakoś najbardziej. O te pozostałe publicyści czy nie śmieli pytać, czy nie pytali, bo uznali, że to jakaś jest rzecz drugorzędna. Nie mnie oceniać, ale wydaje mi się, że tak naprawdę nawet na podstawie tego, co Ojciec Święty w tym dokumencie pisze, czy o karze śmierci, czy o, no właśnie, o wojnie sprawiedliwej, To jeśli chcemy mówić o całym nauczaniu Ojca Świętego, to znowu trzeba by sięgnąć też do jego innych tekstów. Tak? Trzeba spojrzeć na cały kontekst tych wypowiedzi. Trzeba spojrzeć na to, co on na ten temat mówił chociażby w Ameryce Łacińskiej, co mówił w Afryce. Bo tak jak mówię, ta encyklika podsumowuje, wypunktowuje pewne najważniejsze myśli, ale nawet przez sam fakt, ile razy Ojciec Święty cytuje samego siebie. Myśmy liczyli tutaj ze znajomymi dziennikarzami, 60% przypisów to są przypisy do innych tekstów Franciszka. To nas zachęca do tego, żeby jednak wyjść poza sam ten jeden tekst, jeśli rzeczywiście chcemy mówić o tym, co w ogóle Ojciec Święty na jakiś temat mówi, i sięgnąć do innych przemówień, adhortacji, homilii, gdzieś jakichś przesłań, które Ojciec Święty z różnych okazji kieruje.
A czy twoim zdaniem pewien radykalizm, który proponuje nam ta encyklika, bo te kwestie, które są głoszone przez Ojca Świętego, czyli takie otwarcie się, takie braterstwo, nie do końca jest może zrozumiane przez chrześcijan. Jak ty to widzisz?
To na pewno są kwestie trudne i myślę, że one są równie trudne tutaj we Włoszech jak w Polsce, bo często się mówi, że to zarzuca się, moim zdaniem zupełnie niesłusznie Polakom jakieś takie zamknięcie, czy jakąś taką obawę przed obcokrajowcami. No, to trzeba kompletnie nie znać historii Polski i także tej współczesnej, żeby o czymś takim mówić. Natomiast wydaje mi się, że te kwestie są równie kontrowersyjne tutaj we Włoszech, aczkolwiek no właśnie, to we Włoszech narodziła się wspólnota Sant'Egidio, ta, która stworzyła i promuje chociażby korytarze humanitarne, ta, która troszczy się tutaj o wszystkich migrantów i przybyszów, którzy ze wszystkich stron w tej chwili praktycznie do Włoch przybywają, czy drogą morską, czy w jakiś inny sposób. To na pewno jest bardzo wymagające i to jest rzeczywiście chyba taka część papieskiego nauczania, w której Ojciec Święty mówi, niezależnie od tego, co wam mówi świat, patrzcie na to, co mówi Ewangelia, żyjcie Ewangelią. Bardzo często powtarza te słowa ksiądz kardynał Krajewski, jałmużnik papieski, który i Ojcu Świętemu często towarzyszy i też jest jakby takim przedłużeniem jego ramion, jeśli chodzi o niesienie pomocy. Kardynał Krajewski bardzo często mówi, że to, co robi on, a robi to wszystko na prośbę Ojca Świętego, z woli Ojca Świętego, to jest, on to mówi wprost, robienie Ewangelii. I to jest dokładnie to, co mówi Ojciec Święty. Róbcie Ewangelię. Zastanówcie się, co zrobiłby konkretnie Jezus w waszej sytuacji, spotykając przestępcę, spotykając uchodźcę, spotykając człowieka brudnego, bezdomnego, schorowanego. To są bardzo trudne rzeczy. To byłabym bezczelna, gdybym powiedziała, że jest to proste, bo dla mnie również nie jest. Chyba każde spotkanie z drugim człowiekiem, który w jakiś sposób nas przeraża, czy fizycznie, czy może poprzez różnicę kultur, jakąś barierę językową, no siłą rzeczy to są trudne spotkania. No ale właśnie na tym polega ten radykalizm Ojca Świętego, Ale na tym też polega pewna jego konsekwencja. Konsekwencja w tym, że on nigdy takiego nauczania nie pozostawia bez jakiegoś punktu podparcia w Ewangelii. Znowu to, że tę encyklikę Ojciec Święty opiera na przypowieści o synu, na przypowieści o miłosiernym Samarytaninie, to znowu pokazuje, że Ojciec Święty tego, co mówi, nie mówi jako nauczania społecznego, które możemy wyabstrahować, nie wiem, z innych dziedzin teologii, z całej reszty nauki Kościoła, ale że mówi to dokładnie w oparciu o Ewangelię, dokładnie w oparciu o to swoje wpatrywanie się w Jezusa, o postawianie w pierwszym rzędzie sobie samemu pytania, co zrobiłby Jezus na moim miejscu. No, szalenie trudne, ale jakże prawdziwe.
No, rzeczywiście wydaje się to szalenie trudne, szczególnie w tych czasach, o których rozmawiamy, będąc w pandemii. Mówimy o pewnym braterstwie, widząc to, jak czasami z obojętnością podchodzi się do drugiego człowieka, ale też przemawia przez to, o czym rozmawiamy, taki cały pontyfikat Ojca Świętego, bo od samego początku on mówi i o miłosierdziu, i o dobrze, i o szacunku do drugiego człowieka, więc to rzeczywiście potwierdza się już w trzeciej encyklice społecznej i też bez wątpienia widać pewną ciągłość, która jest pomiędzy chociażby encykliką Laudato Si, a właśnie encykliką Fratelli Tutti. A jeśli byśmy mieli wskazać Twoim zdaniem takie najważniejsze dwa lub trzy elementy, to co byśmy mogli naszym widzom zasugerować, jeśli chodzi o takie punkty, które Twoim zdaniem są takim kluczem do poznania tej encykliki?
Ja paradoksalnie nie powiem o treści, ale powiem o formie, jeśli mogę. Czyli właśnie nie czytać jej na wyrywki, ale przede wszystkim spróbować po pierwsze poznać cały tekst, bo inaczej naprawdę zrobimy z papieża zbiór aforyzmów. Tym bardziej, że bardzo często jest tak, że to, co Ojciec Święty mówi na temat postaw, na temat jakichś zachowań społecznych, jest dużo szerzej odbija się gdzieś w mediach, a tymczasem, tak jak mówię, Ojciec Święty mówi to w oparciu o jakby patrzenie się w Ewangelii. Więc ja bym powiedziała tak, najpierw osobiście przeczytać, przemedytować właśnie tę przypowieść o miłosiernym Samarytaninie, chociaż pewnie wszyscy ją znamy na pamięć, przynajmniej w teorii. Więc to byłaby rzecz pierwsza. Rzecz druga, przeczytać w całości, naprawdę w całości ten tekst encykliki od początku do końca. I może tak jak proponuje sam Ojciec Święty, po lekturze całości zastanowić się, co mnie najbardziej porusza, tak troszeczkę po ignacjańsku, po jezuicku, który fragment mnie jakoś najbardziej dotyka i ten fragment wziąć na modlitwę. No, to jest takie trochę pomieszanie, powiedzmy, lectio divina z tym, o co prosi Ojciec Święty w kontekście tego tekstu, ale wydaje mi się, że to jest najlepsza metoda, bo teraz wskazanie jakichś trzech konkretnych czy dwóch, trzech konkretnych tematów to zawsze jest uproszczenie. To zawsze jest coś, co gdzieś jest tylko częścią naprawdę bogatego nauczania Ojca Świętego. Ojca Świętego, który, pamiętajmy, jest jezuitą, więc naprawdę nie jest ani powierzchowny, ani nie jest kimś, kto tylko idzie horyzontalnie w relacje międzyludzkie zamiast w relacje Pan Bóg człowiek. A wiem, że takie zarzuty są i moim zdaniem są bardzo, bardzo niesłuszne.
Zatem wszystkich naszych widzów odsyłamy do tego, żeby encyklika Fratelli Tutti Ojca Świętego Franciszka stała się pewną medytacją, pewną drogą poznania swojej duchowości, ale też duchowości drugiego człowieka, otwartości również na naszych braci i pewnej kultury spotkania, o której dość często w dzisiejszych czasach zapominamy, sięgając dość często po smartfon i uciekając od normalnej rozmowy. Niech ta encyklika również otwiera nasze serce na drugiego człowieka. A specjalnie dla nas dzisiaj rozmawialiśmy, dla naszych widzów rozmawialiśmy z naszym gościem, panią Dorotą Abdelmoula z samego Rzymu, więc bardzo serdecznie dziękujemy za to połączenie i do zobaczenia następnym razem.
Dziękuję za zaproszenie.